Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Ostatnim odcinku z budowy parteru, ponieważ dzisiaj, dokładnie za godzinę, zalewamy beton. Jestem pierwszy na budowie, no bo to po pierwsze jest moja budowa, ja muszę wszystkiego dopilnować. A po drugie, chcę być pierwszy, żeby posprawdzać. Chłopaki zaraz powinni się pojawić. No i będziemy już szykować się pod beton. Co trzeba jeszcze zrobić? Oczywiście zapianować łączenia, bo nigdzie niegdzie wiadomo, że nie jest szczelnie, tam na przykład tutaj przy tych nadprożach. O, tutaj, tutaj. Mimo tego, że jest płyta, no ale podczas ściągania żabek przesunąłem troszkę to nadproże i teraz trzeba doszczelnić, żeby mi się tutaj nie wlewało. Więc to będę robił zaraz dookoła. Czekajcie, jak już tu jestem, to zrobię. Dobra. Kolejną rzecz, jaką chcę zrobić przed przyjazdem chłopaków i przed przyjazdem betonu, to jest tu nasypać troszkę piasku. Jak zdążę, to zdążę, jak nie zdążę, to niestety tego nie zrobię. Tylko będę musiał posprzątać przed zaschnięciem tego betonu, bo jak mi tutaj nawalą kopę po zrzuceniu z tej belki, z tego podciągu, no to mi tutaj zaschnie i zrobi się taka skorupa. Mimo tego, że rozmawiałem z chłopakami, że będziemy to od razu sprzątać na bieżąco, jednak czas nas goni. Ponieważ jest godzina 6, na godzinę 9 ja muszę być na budowie 50 km stąd. No i tutaj po prostu będzie tak na speedzie. Wpadamy, zalewamy, wibrujemy, gładzimy, wrzucamy szpilki do murbelki i koniec. I uciekamy. Kolejna sprawa jest taka, że z moich obliczeń wychodzi w granicach 8,5 metra, natomiast pompogruszka u nas ma ósemkę, więc może być taka sytuacja, że zabraknie trochę betonu. Dostawca betonu mnie poinformował, że jak będzie coś takiego, to szybko naładują mi ten metr czy pół metra i przywiozą. No bo wiecie, to jest ciężko do przeliczenia, bo są tutaj różne wysokości, głębokości. Na przykład podciąg ma inną głębokość niż zwykła belka i tu ciężko przeliczyć. Do tego słupy są nierówne, bo zawsze jak robimy, to staram się robić, żeby to było nierówno, żeby ten beton tam wchodził. No i on też może tam w jakiś sposób zakrzywiać ten wynik. Czyli ja sobie policzę wysokość, metry bieżące, szerokość, głębokość, no i wychodzi mi tyle, natomiast tu może być więcej, może być mniej. Ciężko, ciężko to powiedzieć, ile może być. Dlatego ósemka i najwyżej będziemy czekać, ale też będę chciał to zrobić szybko. Tak jak wspomniałem, mam jeszcze jedną budowę.
którą prowadzę. W sumie to nie jedną, którą prowadzę, no i muszę być. A ta budowa jest odskocznią, tylko że chciałem już podgonić, bo zamówiłem wczoraj wieźbę. Wieźba ma być na piątek, będzie kosztować 14,5 tysiąca, jak dobrze pamiętam. Ale to jak przyjdzie, to wam powiem, bo będę miał dokumenty, ile zapłaciłem. I chłopaki do dachu mają przyjść na dwa etapy, tak jak wspomniałem ostatnio. Pierwszy etap to jest sama konstrukcja, czyli że mi złożą konstrukcję, a ja sobie podocieplam, bo tutaj jest nowoczesna stodoła, czyli jest bezokapowa i jak nie docieplę prawidłowo, to później będzie ciężko to docieplić. Robiliśmy kiedyś taką nowoczesną stodołę. Inwestor nam zlecił pierw wykonanie, później nam zlecił docieplenie, trochę nie w tej kolejności. No i jak zrobiliśmy bezokapowo, także na centymetry miał wchodzić styropian, no to później ciężko go było tam podsunąć. Zwłaszcza że jest tam lekki strop drewniany, który, na który trzeba powycinać ten styropian i jakoś tam podsunąć. Dlatego chcę to zrobić na etapie konstrukcji u siebie, żebym nie musiał kombinować później. Więc zobaczymy, czy się uda. Dlatego dziękuję, że jesteście z nami. Łapka w górę i subskrypcja. Jest to zachętą do kolejnych nagrań. Za kilka dni idziemy na urlop. Przynajmniej takie mamy plany, że moja firma jest na urlopie. Natomiast czy my gdzieś pojedziemy z żoną, nie wiem, bo niestety myślałem, że chłopaki już są coś przedwcześnie, ale raczej mnie nie zaskoczą. Nie wiem, czy gdzieś z żoną pojedziemy na urlop, no bo z dziećmi to sobie można najwięcej poplanować. Zaraz, a to młodemu zęby idą i się złości, a to zapalenie ucha. Ktoś, kto ma dzieci, to wie, jak wygląda wyjazd z dziećmi. O, tu jest taka duża dziura, pamiętam, że miałem płytę przykleić, ale zapomniałem. Spróbujemy zapianować. Spróbujemy zapianować. Jak utrzyma, to utrzyma. A jak nie utrzyma, no to będziemy się martwić wtedy. To na szybko coś przykleimy. Dobra, więc tu jest, tu jest, tu jest. Najlepiej to od góry patrzeć. Zaraz wejdziemy na górę i będę patrzył, gdzie widać słońce. Albo przynajmniej gdzie jest widno, bo do słońca dzisiaj daleka droga. Zwłaszcza, że o 11 już ma padać. Zobaczcie, jak to się skrzywiło od słońca. Tu, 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 tu. I końcówka zakręcona. A, mogę więcej wrzucić. Chłopaki już są. Kończą dokręcać klepki. A ja sypę piach i bajabongo.
Wy sobie jeszcze jedną i kręćcie we dwóch. Wiecie co wam powiem? Moja żona nienawidzi piachu w domu. Jak zobaczy, że przywiozłem piach, to jeszcze mnie opieprzy. Opieprzy, że w butach wniosłem tyle piachu. <laughs> Żeby ją zdenerwować, no. Powie, tyle piachu w domu? Dzieje się. Dzieje się, synuś, widzisz, tata ci dom buduje. Tak. Będziesz tu mieszkał, tak? Oh, dobra, zasypany środek, tam gdzie pójdzie beton, tam już jeden chłopak leje. Wibrator żona zaraz przyniesie, wchodzę wibrować. Jeden chłopak będzie gładził, szpilki jeszcze, urwanie tyłka, jak to się mówi. Szybki łyk kawy.
No masz. Z rana siło. No jak?
A tu macie kotwy do murbelki. O, te, o których mówiłem. To je później wsadzimy, bo nie zdążyłem teraz.
Proszę.
No dobra, mam, puść.
Masz? Chodź.
Synuś, tylko jak będzie tu przejeżdżał, to się odsuńcie, żeby nie pochlapał was.
Wiem, okej.
Tylko na zewnątrz wszystko, pamiętaj. Dobra, powinno być. Powinno być. No, zaplątał się skurczybyk. Się nie chciałem kopać, żeby nie dotknąć się do wibratora. Ale nie wyszło. Dotykam do zbrojenia, żeby przenosić falę, bo jest tutaj dużo zbrojenia.
Które? No mówiłem, ale stoi jeszcze. To nic, dopóki nikt nie bujnie na boki, to będzie stało. Nie wolno się opierać. Samo z siebie się nie przewróci. Dobra, idę na drugą stronę, nie będę szedł pod podciągiem. Przejdę sobie jak cywilizowany człowiek. Znaczy nad podciągiem, nie pod.
Tam dać ci to poduszkę jakoś?
Nie. Teraz muszę tu zawibrować.
No i pytanie, czy dobrze zalane, czy nie, bo to jest zawsze nie wiadomo. Nie rozepchało, nie?
No nie.
No to tyle. Jeżeli nie rozepchało, to do samego końca powinno być.
Nie wiem, czy ta płyta była równo do tego.
Jak?
Nie, nie, okej.
Tu brakuje! Widzisz, piasek się przydał. Trzeba będzie po wszystkim zebrać, a to łopatą najwyżej. To łopatą trzeba będzie pograbić. Dobra, jeszcze te supy. No nie wypchnęło. Za dobry jestem już pomału w te roboty. I co? Ostatni raz u mnie, ale to dzisiaj. Cześć, synek. I ty taty łobuz. No, tu nie ma co stukać, bo rozepcha. Ta strona na zdrowie. O, wionek. Kwiotki uschły, jaki wionek. Dobra. O, już tu aż widać. Płynie. Żeby go nie rozjeb... No, zepsuło.
Dobra, tamten. I to najgorzej, bo tu żabki puszczały, więc nie wibrowałem mocno.
Żeby już poszło.
Już mnie bark boli. To są oryginalne kotwy do murbelki. Zamówiłem ich 30 po 15 na stronę. Za chwilę będę tam rozmierzał. Czym się różni taka kotwa od tego, co większość osób stosuje, czyli szpilkę? To jest to, że tego jak będziecie zaginać w lewo, w prawo, to nie złamiecie. Szpilka się przełamie, bo to jest odlew. Natomiast to raczej nie dacie rady. To może się wykrzywić, ale nie pęknie. I to kosztuje 9,70, koło 10 zł. Więc uważam, że to jest podstawa waszego dachu, żeby wam nie zerwało i to trzeba wsadzić pod strzemię. Czyli tutaj jest specjalnie ta elka, którą wkładacie pod strzemię, dajecie do góry, widzicie, że się trzyma, no to opuszczacie do samego dołu i powinno się trzymać. Tu jest 45 cm długości, ponieważ jest tutaj wieniec 26 w naszym przypadku, plus murbelka i gwintu powinno zostać jeszcze kawałek. Można zamówić krótsze, można zamówić dłuższe. Ja akurat takie wybrałem. I teraz informacja dla osób, co tam pisało do mnie często, że przesadzam z towarem, a za to płaci inwestor, więc uwaga.
Od dłuższego czasu przeszliśmy na opcję budowy domu z materiałem. Jeżeli nasza firma buduje z materiałem, to my mamy jedną stałą kwotę. Jeżeli my dostajemy powiedzmy za budowę domu 100 tysięcy i mamy za to kupić cały materiał, to kupując droższy materiał, my po prostu mniej zarabiamy. Więc ja wychodzę z założenia, że wolę mniej zarobić, a być zadowolony z własnej pracy, niż oszczędzać na materiale, a później żeby ktoś na mnie krzywo patrzył. Dlatego w tym przypadku, jeżeli ktoś mówi, że inwestor za to płaci, a ty przesadzasz z materiałem, to po prostu nie inwestor, tylko my mniej zarabiamy, bo z naszej kieszeni wychodzi więcej. Więc tak jak w tym przypadku mogłem kupić szpilkę, pociąć, ale ja nigdy nie oszczędzałem i nie będę oszczędzał na żadnym materiale, czy na mojej budowie, czy na innej, mimo tego, że ja na tym zarabiam i mógłbym zarobić więcej, ale wolę zarobić mniej, ale spać spokojnie. Więc mam nadzieję, że powiedziałem to, co dużo osób interesowało, no i teraz nie będą do mnie pisać, że stal FI 16 nie jest potrzebna, po co tyle tego, po co tyle tamtego. Tak jak wspomniałem, czy ta budowa, czy inna, jak ja prowadzę, nie ma oszczędności. Nawet jeżeli z budowy bym zarobił 1000 zł albo musiałbym dołożyć, to tak zrobię. Dobra, wchodzimy na górę, bo beton wiąże. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. I tu też powinno być 15. 2, 4, 5, 6, 8, 10, 12. Gdzie mi się nałożyły na siebie? 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dobra. Dobra.
Możesz centymetr czy dwa mniej robić, to sobie tam wyjdzie na równo.
Dobra. 14.
Gotowe. Jeszcze ostatnie sprawdzenie, czy nie powciskały się te szpilki. Jeżeli jest ok, a ta była ostatnia do sprawdzenia, no to koniec. Sprzątamy, jedziemy na drugą budowę. Więc podsumowanie zrobimy sobie w następnym odcinku, a my bierzemy się za sprzątanie i przepakowanie busa.